Witajcie serdecznie. Ten materiał powstał w związku z moim zobowiązaniem, a w zasadzie z umową, którą zawarłem z wami, czyli moimi widzami, przy okazji publikacji mojego ostatniego filmu. Dziś mogę wam obiecać, iż w sobotę o godzinie szesnastej wyemituję materiał, w którym publicznie odpowiem na wybrane wasze komentarze. Ale jeżeli chciałbyś albo chciałabyś zadać mi jakieś pytanie, na które odpowiem publicznie w filmie emitowanym w sobotę o szesnastej, to zadaj je w komentarzu najlepiej pod tym filmem, a zacznij od tagu grube pytanie, a następnie napisz treść pytania. Aby całą historię osadzić we właściwych ramach czasowych, to musimy cofnąć się nieco w czasie, do dzikich początków lat dziewięćdziesiątych.
Obiecałem.
Na fali głośnych afer, które wybuchały jedna po drugiej od początku lat dziewięćdziesiątych, do Polski zaczęli szeroką ławą napływać rozmaici grandziarze, często z dosłownie kilkoma dolarami w kieszeni. Nie inaczej było w przypadku pana architekta Vahapa Toja, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przyjechał do Polski z nieznanego kierunku. Wygląda na to, że nie zaprojektował on żadnego budynku, a mimo to w Polsce, niemal w centrum Warszawy, stanął wieżowiec, gdzie Vahap Toi figuruje jako jego architekt. Warto wspomnieć, iż L S W Center to spółka wydzielona z majątku państwowego Ludowej Spółdzielni Wydawniczej, a jedynym majątkiem, jakim dysponowała L S W Center, była działka przy Alejach Jerozolimskich w Warszawie, na której wkrótce ruszyła budowa Reform Plaza, czyli naszego wielkiego Toi-Toja. Na jakich warunkach L S W Center został przejęty przez Bekdasa, do dziś pozostaje wielką tajemnicą. A działo się to wszystko, kiedy urząd prezydenta Warszawy piastował Marcin Święcicki. Pan Święcicki był byłym sekretarzem K C P Z P R oraz ministrem współpracy gospodarczej z zagranicą. Do dziś nikt nie wie, skąd oni na to wzięli fundusze i kto im zaufał. Przecież w zasadzie obaj nie śmierdzieli groszem. Niemniej świetnie dogadywali się z ówczesnymi władzami, które kierowały Polską. No a ten budynek był też tymczasową siedzibą ambasady Izraela od dwa tysiące dziewiątego roku na dwudziestym piętrze i Kanady na dziesiątym piętrze. Warto wspomnieć, jakimi metodami posługiwał się Vahap Toi. To on sprowadził do Polski Michaela Jacksona. Po wydaleniu Toja z kraju w dwa tysiące trzecim roku Sabri Bekdas zdążył jeszcze od Agencji Mienia Wojskowego kupić wielką działkę Fort Szczęśliwice w bezpośrednim sąsiedztwie Blue City, gdzie planował zbudować zespół hoteli oraz między innymi centrum konferencyjne w zachowanych budynkach fortu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Bekdas sprzedał obiekt firmie Arche za piętnaście milionów dolarów. Pan Amon prowadził sprawy prawne i interesy prezesów spółki Art B, Bogusława Baksika i Andrzeja Gąsiorowskiego, związanych z aferą Art B w Polsce. A obecnie prezes Centrum Handlowego Blue City. Oto na tym zdjęciu razem z panem Gąsiorowskim podczas gali wręczenia Medali Solidarności Kulturalnej podczas, podczas Festiwalu Tolerancji Miss Exotica dwa tysiące dwadzieścia dwa w Blue City.
Dotarłem do bardzo ciekawego artykułu z magazynu Eurobuild Central and Eastern Europe. Link znajduje się w opisie, a ja wam przeczytam obszerny fragment i w trakcie czytania będę komentował. Pan Amon Sibolec jest przedstawicielem i jest przedstawicielem i prowadzi grupę zagranicznych inwestorów, głównie z U S A i Szwajcarii, którzy przejęli pięćdziesiąt jeden procent udziałów w firmie Reform Company, będącej właścicielem biurowca Reform Plaza oraz niedokończonego centrum handlowo-rozrywkowego Reform Center, obecnego Blue City. Wygląda na to, że panowie Żydowie oskubali panów Turków i to przy użyciu aparatu państwowego, polskiego aparatu państwowego. Oba budynki znajdują się w Warszawie przy Alejach Jerozolimskich. Inwestorzy, wśród których są Albert Nasser oraz bracia Nekesz, właściciele Imperium Jordasz, są właściciele Imperium Jordasz są doświadczonymi graczami na rynku nieruchomości. Inwestowali już w biurowce, projekty mieszkaniowe, hotele, centra handlowe oraz kompleksy kinowe, ale poza Polską. Jak długo trwały wasze negocjacje z poprzednimi właścicielami Reform Company? Wszystko zaczęło się ponad dwa lata temu. Na początku rozmawialiśmy wyłącznie o centrum handlowym Reform Center, które teraz zmieni nazwę na Blue City. Wówczas podpisaliśmy umowy, w których zagwarantowaliśmy kredyty na jego budowę oraz prawo zamiany naszych wierzytelności na akcje Reform Company. Jednak już na początku zaznaczyliśmy, że nie zgodzimy się na przejęcie akcji, dopóki nie znajdziemy renomowanego banku, który zabezpieczy środki na dokończenie budowy Reform Center. Teraz mamy już zapewnione finansowanie na dokończenie budowy, mamy też więc podpisaną umowę. Oczywiście sami również będziemy finansowo uczestniczyć w tym projekcie. Na początku była mowa wyłącznie o Reform Center. Kiedy zatem pojawiła się inwestycja, pojawiła się kwestia Reform Plazy? O, znacznie później, wcześniej poprzedni właściciele biurowca negocjowali jego sprzedaż komuś innemu. Ostatecznie ta transakcja nie doszła do skutku. Zde- tak? Ciekawe dlaczego? Czyżby też tych potencjalnych chętnych wydalono z kraju? Zdecydowaliśmy się więc na kupno Reform Plazy i przy wykorzystaniu naszej wiedzy przeobraziliśmy go w jeden z najlepszych i najbardziej prestiżowych biurowców w Warszawie. Postanowiliśmy nadać mu nową nazwę, zbudować nowy wizerunek i klimat. Czy jesteście już prawnymi właścicielami Reform Plazy i Reform Center? Zakończyliśmy negocjacje i podpisaliśmy umowy z właścicielami Reform Company i Big Bankiem Gdańskim na finansowanie Reform Center. Ten Big Bank, ten Big Bank Gdański aktualnie nazywa się Millennium.
A budynek aktualnie nosi nazwę Millennium Tower. Zdaje się, że ten Big Bang Gdański również był umoczony w jakieś afery. Ja nie pamiętam, ale coś mi tam świta. Jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzach, a zrobię sensowny research i nagram o tym film. A wracając do artykułu. Jednak nasze umowy muszą uzyskać akceptację ministra spraw wewnętrznych. A to nowość. Pan otwarcie mówi o tym, że muszą się spowiadać służbom. Pan Amon Shibolet jest jeden z prawników Michaela Jacksona, a obecnie prezes Blue City w uproszczeniu. W dwa tysiące trzecim roku mówił, że umowy przejęcia firmy Resort Center muszą zostać zaakceptowane przez ministra spraw wewnętrznych. Nikt na to wtedy nie zwrócił uwagi? Nie wiem. Mam nadzieję, że wszystkie niezbędne zezwolenia otrzymamy około września, tak więc na razie oficjalnie nie kupiliśmy Reform Company, a jedynie zarządzamy tą firmą. A od kogo kupujecie udziały? Od Sabriego Bekdasa i jego rodziny oraz Saita i jego braci. Kiedy minister zaaprobuje naszą umowę, my będziemy mieć pięćdziesiąt jeden procent, zaś oni czterdzieści dziewięć procent w Reform Plaza i Reform Center. A ile zapłaciliście za te udziały? Nie możemy podać dokładnej kwoty. Sporo już zainwestowaliśmy w Reform Center i dalej wydajemy pieniądze na jego dokończenie. Płacimy natomiast za Reform Plazę, ale w tym przypadku musimy wypracować specjalną formułę. Będzie ona uzależniona od kilku czynników, w tym od zobowiązań Reform Company w stosunku do swoich kontrahentów. Ostateczna kwota, którą otrzymają sprzedający, będzie zależała od obecnych należności firmy. Teraz spłacamy jej długi. Czy gęsta atmosfera, która otacza firmę Reform Company i jej budynki, nie odstrasza od was, nie odstraszała was od zawarcia transakcji? Słyszałem plotki o złej reputacji Reform Company. Kiedy jednak kupujesz coś, nawet jeżeli plotki są prawdziwe, a w tym przypadku na pewno nie są, masz nad tym absolutną kontrolę. Tak więc plotki nie mają żadnego znaczenia. Dokładnie sprawdziliśmy byłych właścicieli, także ich powiązania zagraniczne, aby dowiedzieć się, z kim robimy interesy. Aha, a ja mam wrażenie, że panowie się znaleźli na celowniku biznesmenów z Nowego Jorku o rzymiańskich korzeniach i zostali wydudkani. Wiecie, cała ta afera z wywaleniem Vahapa Toja to podobno związana była z zadłużeniem wobec Z U S. Podobno sprawa dotyczyła jednego pracownika, za którego Toj nie płacił Z U S-u, bo się z nim rozstał w mało elegancki sposób i urosło jakieś zadłużenie wobec Z U S-u, co było pretekstem w, do wydalenia go z kraju. Drugi pan biznesmen, jak zobaczył, z kim ma do czynienia, to się zgodził od razu na sprzedaż biznesu. Czytajmy dalej. W budynku mamy również powierzchnię handlową. Obecnie negocjujemy z bardzo znanym światowym operatorem restauracji, którego jeszcze nie ma w Polsce. Dalej go nie ma?
Ja nie wiem, co oni z tym mają. Każde centrum handlowe, jak się otwiera, to musi podkreślać, że ściąga jak, jakąś sieć restauracji, których nie ma w Polsce. I kończy się na tym, że otwierają kolejnego McDonalda, K F C, Pizza Hut, yy, i jakieś ewident-, i jakieś ewentualnie mm, kiepskie żarcie. No ale dobra. Na dole chcemy zorganizować recepcję z prawdziwego zdarzenia, tak więc nasi goście zostaną profesjonalnie obsłużeni. Kilka tygodni temu spotkałem się z jednym z naszych najemców, prezesem Dresdner Banku, który mi powiedział, kupiliście najlepszy biurowiec w Warszawie. Zapytałem, dlaczego tak sądzi, a on odpowiedział, jesteśmy Niemcami, więc prowadziliśmy tutaj dokładne analizy, zanim się tu wprowadziliśmy. Nasi inżynierowie, którzy przyjechali z Niemiec, obejrzeli osiem najlepszych warszawskich budynków, a otrzymawszy od nich raport, który stwierdził, powinniście być w tym budynku, no i tu jesteśmy. Hmm. Bank zatrudniający inżynierów, super pomysł. To dlaczego odsetek powierzchni niewynajętej w Reform Plaza jest tak wysoki? No może dlatego, że postawili biurowiec, który nie miał miejsc parkingowych, do którego co prawda można było fajnie dojechać komunikacją, ale w latach dziewięćdziesiątych ludzie chcieli poruszać się samochodami. Obecnie budynek jest wynajęty w pięćdziesięciu pięciu procentach. Mam nadzieję, że w ciągu sześćdziesięciu dni zaskoczymy rynek, kiedy ogłosimy, kto podpisał z nami umowę najmu. Czy mówi pan tutaj o Big Banku Gdańskim? Nie jestem upoważniony do udzielania tej informacji, ale rozmawiamy z nimi na ten temat i może podejmą taką decyzję. Z tego, co słyszałem, z tego, co słyszałem, musieli się zgodzić, bo nie było innej drogi odzyskania pożyczek i innych y, należności od spółek, w którym y, siedział pan Vahap Toi. Oni potrzebują większej powierzchni, a my ją posiadamy. Oni są naszymi partnerami, bo finansują nasze przedsięwzięcie, więc e, jest to naturalne rozwiązanie. Który projekt, który projekt stanowi większe wyzwanie, Reform Plaza czy Reform Center? Bez wahania Reform Center, czyli Blue City. Przeprowadzamy tam wiele zmian. Do współpracy pozyskaliśmy najlepszych na świecie specjalistów w dziedzinie centrów rozrywkowych i handlowych. Tak więc nasz projekt będzie zupełnie inny od istniejących i planowanych. To jeden z powodów, dla których nazwaliśmy go Blue City, a nie centrum, bo to będzie miasto. A jaka jest różnica? W Blue City planujemy hotel z około dwustoma pokojami. Oferta części rozrywkowej będzie taka, jak nigdzie indziej, a sklepów będzie więcej. Więcej niż w istniejących wszystkich centrach w Warszawie. W Blue City będzie także część biurowa wydzielona z całego kompleksu.
Idea jest taka, kiedy przyjedziesz do Blue City, możesz zrobić wszystko, o czymkolwiek pomyślisz. Zaczynając od usług medycznych, a skończywszy na fitness clubie, salonie piękności i rozrywce. Nasza dewiza brzmi: przyjdź tu i spędź swój czas. Kogo już zaangażowaliście, kogo już zaangażowaliście do realizacji tej inwestycji? Eddie, Eddie Gehorsan, doświadczony w dziedzinie centrów handlowych, został szefem projektu. Pozyskaliśmy też do współpracy Tony'ego Browna z firmy D W P Polska, analizy komunikacyjne. Ed Jenkins z firmy LaGuardia Law z Dallas został naszym architektem. On wraz z swoim partnerem Pablo LaGuardia zaprojektowali Galerię Mokotów. Rozmawiamy z, prawdopodobnie z jednym z najlepszych na świecie specjalistów w dziedzinie Tenant Mix, to ktoś z Kanady. Tenant Mix to jest ktoś taki, kto... Tenant Mix to jest coś takiego jak odpowiedni dobór miksu e, sklepów w galerii handlowej, po to, żeby na przykład, nie wiem, nie było trzech operatorów sieci komórkowych obok siebie, albo właśnie żeby byli. To w zależności od tego, jakie jest zapotrzebowanie rynku. To ktoś z Kanady. Na temat części rozrywkowej prowadzimy negocjacje z Magic Corporation. Magic to Magic. Co ciekawe, słuchajcie, strona Blue City ma swoją odsłonę po polsku, angielsku, ukraińsku i hebrajsku. Mimo że vahap toi nie prowadzi już w Polsce żadnej działalności, jego główna spółka Epit Polska nadal pozostaje aktywna w Krajowym Rejestrze Sądowym. Z nim samym jako prezesem zarządu. Dwie inne jego spółki, Port Lotniczy Biała Podlaska i Epit Korporacja Rozwoju Wschód-Zachód, zostały wykreślone z rejestru odpowiednio w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące dziewiętnastym roku. A co do byłego partnera biznesowego samego pana Bekdasa, to w dwa tysiące piątym roku zbudował centrum handlowe Maximus w Nadarzynie, wówczas największe w Polsce centrum handlu hurtowego, wybudowane przez spółkę Deporium, której Bekdas był prezesem. W dwa tysiące szesnastym roku jego firma kupiła za dwadzieścia milionów złotych hotel Mercure Mrągowo. Bekdas dodatkowo odpowiada za budowę centrum handlowego Łopuszańska dwadzieścia dwa. W dwa tysiące osiemnastym roku został okradziony w majestacie prawa, nieznani sprawcy przejęli prowadzoną przez niego spółkę Reformer Development. Nie ma chłop szczęścia. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku za pośrednictwem swojej spółki Amash Investment Group kupił nieczynne centrum handlowo-rozrywkowe Sukcesja.
Centrum mieści się w Łodzi. Kupił to za blisko osiemdziesiąt milionów złotych. Był właścicielem oraz prezesem Pogoni Szczecin. Wyciągnął klub z kryzysu finansowego, zainwestował w nowych zawodników, a podjęte przez niego działania zaowocowały wicemistrzostwem Polski w sezonie dwa tysiące dwa tysiące jeden. Jednocześnie Bekdas był zainteresowany przejęciem terenów okalających stadion w celu budowy centrum handlowego. W związku z brakiem zgody władz miasta na dzierżawę zrezygnował z inwestowania w klub, pozostawiając go z wielkimi długami. Sabri Bekdas w wyniku działań operacyjnych Centralnego Biura Antykorupcyjnego został namierzony podczas spotkania z burmistrzem Włoch, w trakcie którego podczas rozmowy wrzucił urzędnikowi przez okno samochodu pakunek stanowiący torbę foliową z pieniędzmi. Przedsiębiorca został oskarżony o wręczenie łapówki w celu otrzymania korzystnej decyzji o warunkach zabudowy na działkach przy ulicy Łopuszańskiej dwadzieścia dwa. Bekdas twierdzi, że przekazane dwieście tysięcy złotych było pożyczką dla burmistrza. Przedsiębiorca dotychczas nie został skazany, proces trwa. Czyny zarzucane biznesmenowi zagrożone są karą od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności.
It's almost like falling in love for the first time all over again.
A Łopuszańska dwadzieścia dwa stoi i ma się dobrze.
Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming of the